Imaginę siebie w decydującym momencie życia, gdzie każda decyzja wydaje się obciążona niepewnością. Słyszysz nie, dochodzące z daleka, ale co jeśli to nie jest tylko impulsem potrzebnym do czegoś większego? Pomyśl o tym, drzwi zamykające się szybko, tylko po to, aby otworzyć nowe okno możliwości tuż przed tobą. Często jesteśmy prowadzeni do przekonania, że odrzucenie to koniec drogi. Ale co jeśli jest to tylko pauza, moment na refleksję, dostosowanie kursu i ponowną ocenę naszych opcji? Pomyśl o momentach, kiedy napotkałeś przeciwności. Czy nie popychały cię one do głębszego zbadania, do eksploracji ścieżek, których nigdy wcześniej nie rozważałeś? Łatwo jest poczuć się pokonanym, gdy życie przynosi ci nie. Ale co jeśli ten moment jest twoim zaproszeniem do innowacji? W miarę jak zagłębiamy się w ten temat, związany z twoimi własnymi doświadczeniami, czy kiedykolwiek przekształciłeś odrzucenie w lekcję? Piękno życia tkwi w jego nieprzewidywalności, a czasami nie może prowadzić do nieoczekiwanych tak. Zatem odkryjmy tę koncepcję razem. Co jeśli odrzucenie, którego się boisz, jest w rzeczywistości drzwiami do wzrostu? Pozostań z nami, gdy eksplorujemy tę transformującą perspektywę. Możesz odkryć, że droga przed tobą nie jest tak zamknięta, jak się wydaje. Zrozumienie psychologii nie. Kiedy słyszymy nie, zazwyczaj wysyła nas to w spiralę emocji. Ale czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby rozważyć, co to nie naprawdę może oznaczać? Dla wielu może to odzwierciedlać głębsze uczucia strachu i niepewności. Osoba, która mówi nie, może zmagać się z własnymi pewnościami, które mogą manifestować się jako odpowiedź obronna. Mogą obawiać się odrzucenia, porażki lub po prostu nieznanego. Ważne jest, aby rozpoznać, że ich odmowa nie zawsze dotyczy samej prośby. Może to być projekcja ich wewnętrznych zmagań. Kontekst odgrywa kluczową rolę w interpretacji nie. Wyobraź sobie, ktoś zostaje zaproszony do nowego projektu w pracy. Jeśli odpowie nie, może to wynikać ze stresu lub nadchodzącego terminu, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistą prośbą. Zrozumienie emocjonalnego lub sytuacyjnego kontekstu ich odpowiedzi może zapewnić jasność. Czy osoba jest przeciążona? Czy czuje się bezradna? Rozpoznanie tych czynników pomaga w kształtowaniu bardziej konstruktywnego podejścia. Co więcej, otoczenie wokół nie również ma znaczenie. Jeśli propozycja zostanie złożona podczas spotkania o wysokim ryzyku, presja może wpłynąć na odpowiedź. Ta sama propozycja przedstawiona w bardziej zrelaksowanym środowisku może wywołać inną reakcję.
Dlatego klimat emocjonalny może znacząco wpływać na to, jak interpretujemy nie. Zamiast traktować to jako absolutną prawdę, powinniśmy rozważyć dynamikę i uczucia, które towarzyszą temu procesowi. Ponadto nie czasami może odzwierciedlać brak informacji. Jeśli ktoś nie jest w pełni poinformowany o sytuacji lub implikacjach swojej decyzji, może odrzucić prośbę instynktownie. Ważne jest, aby podejść do tych momentów z empatią, ponieważ ich odmowa może być zakorzeniona w rzeczywistej potrzebie wyjaśnienia. Dostarczając więcej kontekstu lub szczegółów, możemy otworzyć drzwi do bardziej pozytywnej rozmowy. Na koniec warto zauważyć, że zrozumienie psychologii stojącej za nie nie dotyczy tylko rozszyfrowywania emocji innej osoby. Chodzi również o refleksję nad naszymi własnymi reakcjami. Jak się czujemy, gdy słyszymy nie? Czy stajemy się defensywni, czy może ciekawi? Ta samoświadomość może znacząco poprawić nasze umiejętności komunikacyjne i pomóc nam poruszać się w sytuacjach, w których opór spotyka się z niepewnością. Język i komunikacja niewerbalna. Teraz porozmawiajmy o niuansach języka i komunikacji niewerbalnej, gdy chodzi o usłyszenie nie. Nasza mowa ciała i ton głosu mogą znacząco kształtować, jak odbierana jest odpowiedź. Na przykład stanowcze nie, przekazane z utrzymywanym kontaktem wzrokowym i pewną postawą, może wydawać się zdecydowane. Z drugiej strony nie, towarzyszące skrzyżowanym ramionom i unikaniu wzroku, może wskazywać na wahanie lub dyskomfort. Te niewerbalne sygnały mogą wzmocnić lub osłabić przekazywaną wiadomość werbalną. To fascynujące, jak ton głosu może zmienić znaczenie stojące za nie. Delikatne i niepewne nie może sugerować, że osoba jest otwarta na dyskusję, podczas gdy głośne i stanowcze nie może wydawać się jak mur z cegieł. Rozpoznanie tych subtelności może być kluczem do zrozumienia prawdziwego uczucia stojącego za słowami. Jeśli ktoś wydaje się być w konflikcie lub niepewny, warto może zbadać, czy jest miejsce na negocjacje. Różnice między stanowczym nie a wahającym się nie są kluczowe do zrozumienia. Stanowcze nie często odzwierciedla ugruntowaną decyzję, podczas gdy wahające się nie może sugerować, że osoba nadal ocenia swoje opcje. To tutaj wkracza aktywne słuchanie. Zwracając uwagę na ogólne zachowanie osoby, możemy lepiej zrozumieć jej prawdziwe uczucia i potencjalnie skierować rozmowę w bardziej produktywnym kierunku. Rozważ wpływ ciszy po nie.
Czasami pauza może mówić wiele. Jeśli ktoś potrzebuje chwili przed odpowiedzią, może to wskazywać, że zastanawia się nad swoimi uczuciami lub możliwymi konsekwencjami swojej odpowiedzi. To jest okazja dla nas, aby zaprosić do szerszego dialogu, zachęcając osobę do dzielenia się swoimi myślami i uczuciami, zamiast pozostawiać rozmowę w martwym punkcie. Świadomość, jak nasza komunikacja niewerbalna wpływa na odbiór nie, może nas wzmocnić w naszych interakcjach. Nie chodzi tylko o słowa, które wybieramy, ale o to, jak angażujemy się z innymi. Promując otwarte środowisko komunikacyjne, w którym mowa ciała uzupełnia nasze wiadomości werbalne, możemy stworzyć przestrzeń dla zrozumienia i współpracy. Gdy zagłębiamy się w królestwo nie, ważne jest, aby uznać, że komunikacja wykracza poza same słowa. Wpływ mowy ciała i tonu głosu odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu tego, jak interpretujemy nie. Na przykład osoba może wypowiedzieć zdecydowane nie, podczas gdy jej mowa ciała, skrzyżowane ramiona, odwrócony wzrok przekazuje niepewność lub defensywność. Ta rozbieżność może prowadzić do zamieszania, sprawiając, że słuchacz zastanawia się, czy nie jest tak definitywne, jak się wydaje. Ton głosu to kolejny istotny element w tej równaniu. Nie, wypowiedziane stanowczym i stałym tonem, może rezonować jako ostateczna odpowiedź, zamykając drzwi na dalsze dyskusje. Z drugiej strony, jeśli to samo nie towarzyszy chwiejny głos lub wahania, może sygnalizować ukryte wątpliwości lub możliwość ponownego rozważenia. To tutaj sztuka słuchania staje się niezbędna. Zwracanie uwagi na te subtelne sygnały może informować, jak poruszamy się w naszych odpowiedziach i interakcjach. Dodatkowo kontekst sytuacji może jeszcze bardziej zwiększyć lub zmniejszyć przejrzystość nie. W środowiskach o wysokim ciśnieniu na przykład ktoś może odpowiedzieć nie instynktownie lub pod presją, nie rozważając w pełni swoich prawdziwych uczuć na temat sprawy. Zrelaksowane środowisko z drugiej strony mogłoby wywołać bardziej przemyślaną odpowiedź, pozwalając na głębszą eksplorację tego, co nie naprawdę oznacza. W istocie zrozumienie niuansów mowy ciała i tonu może przekształcić pozornie proste odrzucenie w złożony dialog, który czeka na rozwinięcie. Ponadto kulturowe tło zaangażowanych osób może w dużym stopniu wpływać na interpretację nie.
Różne kultury mają różne normy dotyczące jasności i pośredniości w komunikacji. W niektórych kulturach powiedzenie nie może być złagodzone uśmiechem lub uprzejmym gestem, prowadząc do interpretacji wahania zamiast kategorycznej odmowy. Rozpoznanie tych różnic może poprawić naszą zdolność do angażowania się poza granicami kulturowymi, umożliwiając bardziej produktywne rozmowy. Zdolność do odczytywania sygnałów niewerbalnych może wzmocnić jednostki, aby bardziej efektywnie reagować na nie. Obserwując cały zakres komunikacji, zarówno werbalnej, jak i niewerbalnej, możemy opracować nasze odpowiedzi w sposób, który promuje zrozumienie i utrzymuje otwarte linie komunikacji. To podejście nie tylko pomaga w interpretacji początkowego nie, ale także toruje drogę do potencjalnego dialogu, który może prowadzić do bardziej korzystnego wyniku. Strategie reinterpretacji nie. Reinterpretacja nie może być punktem zwrotnym w naszych interakcjach. Skuteczna strategia polega na stosowaniu technik komunikacyjnych, które mogą pomóc przekształcić nie w może. Na przykład, zamiast przyjmować odmowę na ślepo, możemy zadawać pytania, które wyjaśniają, co byłoby potrzebne, abyś to rozważył. Lub czy możesz podzielić się swoimi obawami? To może otworzyć dialog, który może prowadzić do bardziej współpracy. Ponadto formułowanie naszych próśb w sposób podkreślający wzajemne korzyści może zmienić dynamikę rozmowy. Jeśli uda nam się zilustrować, jak powiedzenie tak mogłoby pozytywnie wpłynąć na obie strony, tworzymy bardziej przekonujący argument. To podejście może prowadzić do ponownej oceny początkowego nie, w miarę jak druga osoba zaczyna dostrzegać potencjalne korzyści z zaangażowania się w naszą propozycję. Co więcej, ustanowienie podstaw zaufania i otwartego dialogu jest niezbędne. Gdy ludzie czują się bezpieczni, wyrażając swoje myśli i obawy, jest bardziej prawdopodobne, że rozważą ponownie swoje początkowe odmowy. Budowanie relacji i okazywanie autentycznego zainteresowania ich perspektywą może otworzyć drogę do bardziej owocnych dyskusji. W końcu silna relacja może przekształcić nie w negocjujmy. Inną skuteczną techniką jest wprowadzenie pomysłu okresu próbnego. Sugerowanie tymczasowego zobowiązania może złagodzić presję związaną ze stanowczym tak. Na przykład, jeśli ktoś waha się przed podjęciem nowej roli, zaproponowanie krótkoterminowego testu może pozwolić mu na eksplorację możliwości bez poczucia uwięzienia.
Ta elastyczność może prowadzić do ponownej oceny ich początkowego oporu. Praktykowanie cierpliwości i odporności jest kluczowe w nawigacji po wyzwaniach odmów. Nie każde nie jest trwałe, a czasami potrzeba czasu, aby ludzie zmienili zdanie. Utrzymując otwartą linię komunikacji i pokazując, że cenimy ich perspektywę, możemy stopniowo zmieniać ich stanowisko. Wytrwałość w sposób szanujący często może przynieść zaskakujące rezultaty. Reinterpretacja nie to sztuka poprzez skuteczne strategie komunikacyjne. Potężna technika polega na zadawaniu otwartych pytań, które zachęcają do dialogu, zamiast go zamykać. Zamiast przyjmować nie z obojętnością, można odpowiedzieć, jakie są twoje obawy. To podejście zaprasza drugą osobę do podzielenia się swoimi myślami, potencjalnie ujawniając ukryte kwestie, które można rozwiązać. Inną strategią jest strukturyzacja rozmowy w sposób podkreślający wzajemne korzyści. Podkreślając, jak proponowany pomysł lub działanie wpisuje się w interesy obu stron, można przekształcić nie w może. Na przykład, jeśli kolega odrzuci sugestię, można odpowiedzieć: rozumiem twoje wahanie, jak to mogłoby przynieść korzyści obu stronom? Ta taktyka nie tylko pokazuje szacunek dla ich perspektywy, ale także otwiera drzwi do negocjacji. Ponadto budowanie relacji i zaufania może znacząco wpłynąć na prawdopodobieństwo przekształcenia nie w tak. Nawiązanie kontaktu z drugą osobą promuje poczucie bezpieczeństwa, sprawiając, że jest bardziej skłonna do ponownego rozważenia swojej początkowej pozycji. Techniki takie jak aktywne słuchanie, rozpoznawanie ich uczuć i potwierdzanie ich obaw mogą stworzyć środowisko sprzyjające ponownej ocenie. Używanie języka refleksyjnego również może pomóc w przekształceniu rozmowy wokół nie. Parafrazując to, co powiedziała druga osoba, można pokazać, że jesteśmy naprawdę zaangażowani w zrozumienie jej perspektywy. Zwroty takie jak „wygląda na to, że czujesz się niepewnie w tej kwestii” mogą zachęcać do głębszej eksploracji ich myśli, prowadząc do bardziej produktywnej dyskusji. Cierpliwość jest kluczowa podczas pracy nad reinterpretacją nie. Ważne jest, aby uznać, że nie każda odmowa doprowadzi do natychmiastowej zmiany zdania. Proces może wymagać czasu i ciągłego dialogu, ale podchodząc do rozmowy z empatią i otwartością, szanse na przejście od nie do może znacznie rosną.
Ta podróż nie tylko poprawia komunikację, ale także wzmacnia relacje na dłuższą metę. Sytuacje, w których nie wskazuje na potencjalną otwartość. Nie wszystkie odpowiedzi nie są tak ostateczne, jak się wydaje. W rzeczywistości istnieje wiele sytuacji, w których początkowa odmowa może prowadzić do ostatecznego porozumienia. Na przykład ktoś może odmówić zaproszenia do współpracy nad projektem z powodu wcześniejszych zobowiązań. Jednak z odpowiednim podejściem to nie może przekształcić się w dyskusję o przyszłych możliwościach lub nawet zmodyfikowanej wersji pierwotnej propozycji. Rozważ rolę wytrwałości w tych sytuacjach. Kiedy spotykamy się z nie, może być kuszące, aby całkowicie się wycofać. Jednak ponowne, delikatne omówienie rozmowy w późniejszym czasie może ujawnić, że osoba miała czas na refleksję i może teraz być bardziej otwarta na pomysł. To nie oznacza bycia natarczywym. Zamiast tego chodzi o pokazanie, że cenimy ich wkład i jesteśmy gotowi wspólnie badać alternatywy. W negocjacjach zrozumienie, że nie może wskazywać na potencjalną otwartość, jest kluczowe. Często ludzie potrzebują czasu na przetworzenie swoich myśli przed podjęciem decyzji. Pozwalając na przestrzeń do refleksji, możemy stworzyć atmosferę sprzyjającą ponownemu rozważeniu. Jest to szczególnie prawdziwe w sytuacjach wysokiego ryzyka, gdzie początkowe odmowy mogą wynikać z obawy przed podjęciem błędnej decyzji. Co więcej, ważne jest, aby uznać, że nie może służyć jako katalizator do głębszych rozmów. Na przykład, jeśli ktoś odmówi propozycji, może to prowadzić do dyskusji o ich potrzebach i oczekiwaniach. Ta wymiana może ujawnić ukryte motywacje i utorować drogę do bardziej dopasowanego podejścia, które zadowoli obie strony. Zrozumienie, jak poruszać się w odpowiedziach nie, może być potężnym narzędziem w kontekstach osobistych i zawodowych. Rozpoznając, że odmowy mogą być tymczasowe i zakorzenione w różnych czynnikach, otwieramy się na możliwości, które mogą nie być od razu widoczne. Z odpowiednim podejściem i nastawieniem możemy przekształcić początkowy opór w szansę na współpracę i rozwój. To fascynujące rozważyć scenariusze, w których nie może sygnalizować potencjalną otwartość, zamiast definitywnego zamknięcia. Istnieje wiele przypadków, w których początkowe odrzucenie może prowadzić do głębszej eksploracji i ostatecznego porozumienia. Na przykład podczas prezentacji klient może początkowo wyrazić brak zainteresowania nie.
Ale po dalszych dyskusjach jego wahania mogą ujawnić cenne spostrzeżenia dotyczące jego potrzeb, otwierając przestrzeń na dostosowaną ofertę, która z nim rezonuje. W relacjach osobistych nie często może być mechanizmem ustanawiania granic, jednocześnie pozostawiając miejsce na przyszłe rozmowy. Przyjaciel może odmówić zaproszenia na wydarzenie nie z powodu braku zainteresowania, ale z powodu wcześniejszych zobowiązań lub dyspozycji emocjonalnej. Szanując jego nie i wyrażając zrozumienie, tworzysz przestrzeń do ponownego rozważenia w przyszłości, co potencjalnie prowadzi do bardziej entuzjastycznego tak. Następnie roli wytrwałości nie można lekceważyć podczas nawigacji w tych sytuacjach. Czasami potrzeba trochę wytrwałości, aby odkryć ukryte czynniki stojące za nie. Delikatne śledzenie, pytając, czy byliby skłonni ponownie ocenić rozmowę później, może pokazać twoje zaangażowanie w znalezienie wzajemnie akceptowalnego rozwiązania. To podejście podkreśla, że ich uczucia są cenione i może złagodzić ich stanowisko. Ponadto kontekst, w którym nie jest przekazywane, może wpływać na to, jak jest postrzegane. W sytuacjach wysokiego ciśnienia jednostki mogą sięgać po instynktowne nie, nie rozważając w pełni swoich opcji. Ponowne omówienie rozmowy w bardziej zrelaksowanym środowisku może sprawić, że ta sama osoba będzie bardziej otwarta na dialog i eksplorację. Dlatego cierpliwość i timing odgrywają kluczowe role w określaniu, czy nie może ewoluować w tak. Uznanie, że nie nie zawsze jest równoznaczne z nieuchronnością, jest kluczowe. Podchodząc do tych momentów z ciekawością i zrozumieniem, jednostki mogą odkrywać możliwości wzrostu i współpracy. Prosta zmiana perspektywy może przekształcić odrzucenie w ścieżkę do głębszego zaangażowania, wzmacniając silniejsze połączenia i otwierając przestrzeń na przyszłe porozumienia. Różnice między stanowczym nie a wahającym się nie. Zrozumienie różnic między stanowczym nie a wahającym się nie jest kluczowe do nawigacji w relacjach międzyludzkich. Stanowcze nie charakteryzuje się jasnością i zdecydowaniem. Często niesie ze sobą aurę definitywności, sugerując, że mówiący przemyślał swoje opcje i świadomie podjął decyzję o odmowie. Ten rodzaj nie można szanować jako granicę, ułatwiając innym zaakceptowanie odmowy bez poszukiwania dalszych wyjaśnień. Z drugiej strony, wahające się nie zazwyczaj jest pełne niepewności i może otworzyć przestrzeń na dodatkowe pytania. Może pojawić się z kwalifikatorami takimi jak nie jestem pewien lub może później, wskazując, że mówiący może być otwarty na dyskusję.
Ta szara strefa może prowadzić do zamieszania, ponieważ słuchacz może czuć się zmuszony do zgłębiania, poszukując powodów stojących za wahaniem. Tutaj sztuka komunikacji odgrywa znaczącą rolę, ponieważ zrozumienie tych niuansów może prowadzić do bardziej owocnych dialogów. Ponadto stan emocjonalny osoby przekazującej nie może wpływać na jego stanowczość lub wahanie. Ktoś, kto czuje się przytłoczony lub zaniepokojony, może mieć trudności z wyrażeniem jasnej odmowy, co prowadzi do bardziej niepewnej odpowiedzi. W przeciwieństwie do tego, osoba, która czuje się wzmocniona i pewna swojej decyzji, jest bardziej skłonna wyrazić bezpośrednie nie. Rozpoznanie tych emocjonalnych prądów może informować, jak podchodzimy do rozmów, umożliwiając bardziej empatyczną odpowiedź. Ponadto konsekwencje każdego rodzaju nie mogą się znacznie różnić. Stanowcze nie zazwyczaj prowadzi do jasnego zakończenia, umożliwiając obu stronom kontynuowanie bez pozostawiania wątpliwości. Z drugiej strony wahające się nie może przedłużać dyskusję, otwierając drzwi do negocjacji i ponownej perswazji. Ta dynamika podkreśla znaczenie oceny emocjonalnego klimatu rozmowy, ponieważ może dyktować kolejne kroki podejmowane przez obie zaangażowane strony. Rozróżnienie między tymi dwoma rodzajami nie dostarcza jednostkom narzędzi do odpowiedniego reagowania. Rozpoznając, czy odmowa jest stanowcza, czy wahająca się, można dostosować podejście, aby szanować granice lub delikatnie zachęcać do dalszego dialogu. Ta percepcja jest kluczową umiejętnością do wspierania zdrowej komunikacji, otwierając drogę do bardziej produktywnych interakcji w sferach osobistych i zawodowych. Znaczenie otwartego dialogu i budowania zaufania. W relacjach otwarty dialog jest kluczowy. W każdym związku, niezależnie od tego, czy jest to połączenie osobiste, czy współpraca zawodowa, gdy jednostki czują się swobodnie, wyrażając swoje myśli i uczucia, są bardziej skłonne do angażowania się w uczciwą komunikację. Ta otwartość może znacząco zmniejszyć nieporozumienia i stworzyć środowisko, w którym nie można eksplorować bez obaw o konflikt. Kluczem jest promowanie kultury zaufania, gdzie obie strony czują, że mogą dzielić się swoimi obawami bez osądu. To podejście może prowadzić do bardziej produktywnej wymiany, gdzie nie jest tylko punktem wyjścia do głębszej dyskusji, a nie końcem. Budowanie zaufania często wymaga konsekwentnego wysiłku w czasie. Proste działania, takie jak bycie godnym zaufania i dotrzymywanie zobowiązań, mogą wzmocnić to zaufanie.
Gdy ludzie wiedzą, że mogą na sobie polegać, są bardziej skłonni do bycia otwartymi i uczciwymi w swojej komunikacji. Z kolei ta otwartość może stworzyć możliwości do negocjacji i kompromisu, pozwalając nie ewoluować w bardziej elastyczną odpowiedź. To niesamowite, jak trochę zaufania może ułatwić bardziej współpracującą atmosferę, w której obie strony czują się wysłuchane i docenione. Ponadto ton rozmowy odgrywa kluczową rolę w tym, jak rozwija się dialog. Podchodząc do nie, ważne jest, aby zachować spokojną i szanującą postawę. Konfrontacyjna postawa może szybko zwiększyć napięcia i wzmocnić stanowisko drugiej osoby. Zamiast tego spróbuj utrzymać rozmowę lekką i konstruktywną. To może pomóc obu stronom poczuć się bardziej komfortowo, umożliwiając bardziej owocną wymianę pomysłów. Oprócz tonu, timing również jest kluczowym czynnikiem w budowaniu zaufania i dialogu. Jeśli ktoś właśnie wyraził stanowcze nie, może to nie być najlepszy moment, aby agresywnie nalegać. Zamiast tego daj im przestrzeń na przetworzenie swoich myśli i uczuć. Możesz ponownie poruszyć temat później, gdy emocje będą mniej napięte. Ta cierpliwość pokazuje szacunek dla ich perspektywy i może prowadzić do bardziej otwartej dyskusji w przyszłości. Nigdy nie lekceważ siły aktywnego słuchania. Kiedy naprawdę słuchasz, co mówi druga osoba, pokazujesz, że cenisz jej wkład. Ta praktyka nie tylko buduje zaufanie, ale także otwiera drzwi do zrozumienia ukrytych powodów ich nie. Tworząc atmosferę, w której obie strony czują się wysłuchane, możesz kultywować relację bardziej sprzyjającą negocjacjom i kompromisom, prowadząc do bardziej udanych wyników. Na koniec ważne jest, aby pamiętać, że każde nie zawiera potencjał wzrostu. Każda interakcja, czy generuje tak, czy nie, oferuje cenne spostrzeżenia na temat dynamiki twojego związku. Podchodząc do tych sytuacji z ciekawością, a nie frustracją, możesz dowiedzieć się więcej o potrzebach, preferencjach i motywacjach drugiej osoby. Ta wiedza może być kluczowa w przyszłych negocjacjach i może pomóc ci poruszać się po złożonościach komunikacji międzyludzkiej w bardziej efektywny sposób. Kończąc dzisiejszą eksplorację na temat mocy nie, poświęćmy chwilę na refleksję. Pomyśl o tych razach, kiedy proste nie przekształciło się w coś więcej. To fascynujące, prawda? A co jeśli każde odrzucenie, którego doświadczamy, było tylko zaproszeniem do znalezienia innej drogi?
Wyobraź sobie to, każde nie to tylko trampolina, popychająca nas w kierunku możliwości, które być może nigdy nie rozważaliśmy. Teraz rozważ swoje własne doświadczenia. Czy pamiętasz nie, które ostatecznie doprowadziło cię do lepszego tak? Przyjmij te momenty. One nas kształtują, uczą nas odporności i często prowadzą nas do nieoczekiwanego. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami do końca tego wideo. Jeśli dotarliście aż tutaj, chcemy to wiedzieć. Napiszcie w komentarzach „Żyję stoicyzmem” i podzielcie się z nami swoimi doświadczeniami. Do zobaczenia jutro.